Siema. Wbiłem se na U H C na serwerze KoksCraft pierwszy raz. Chcę zobaczyć, jak się to gra. Jakie są tutaj możliwości na tym serwerze. No nie wiem, podstawa to zebrać drewno chyba. Zebrane. Jedzenie, bo kurwa trzy jabłka to ni chuja starczy pewnie. Słyszałem, że to łatwo idzie wygrać. Ale nie wiem, dużo trzciny, w chuj dużo trzciny przyda nam się. Nie wiem ile, trzy, chyba sześć. Dobra. I do kopalni wchodzimy sobie tak o. Kurwa, jak ja dawno U H C nie grałem. Yy, wę-, węgiel. Mi się przydał węgiel. <laughs> Nie no, węgiel. Co jest to wodą? Dobra, nieważne. Mm, tylko który to jest ten węgiel? Jezus, kurwa, nie. Tak, to ma być taki tekstur pack. O, od razu lepiej, dobra. Nie. sześć, szesnaście. Mam nadzieję, że tyle starczy na wszystko. O, żelazo pierwsze, dzień dobry. No jest dobrze, chyba. Zero diamentów niestety, zero złota. Złoto by się przydał fest. No, o kurwa, kolejny, dobra. Kolejny, dzień dobry. Czemu ta woda jest upośledzona? I ta nie spływa na dół? Takie pytanie, kurwa, jedno mam. No bo jak to? Co, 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 co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Jeszcze dwadzieścia, jeszcze, jeszcze trzy, bo tamtego nie zabrałem. Może na full seta nie starczy. Bo jeszcze mam zamiar kilo zrobić. Mm, siedem, dobra. Jest osiem. Daj to żelazo. Nie wiem, kurwa, jak ja to straciłem te H P, ale dobra, mam jeszcze mm, dwa paska życia, więc jest git. Gdzie to pójść, kurwa? Gdzie to kurwa pójść? Albo wyjdę. To jest, to jest plan. Wyjść, kurwa, z tego kanionu. Tak, tak ze square'u. Kto zobaczy, ten zobaczył. Mhm. Pewnie będzie jeszcze więcej widać później. No, na przykład. <laughs> Nie wiem, czemu mnie to bawi. To są krowy, kurwa. Po chuj mi krowy. Ja potrzebuję krów. Hm. Żwir? Ej, bez kitu, kurwa, na tego zapalniczkę i podpalać. Nie powiem tego, ale podpalać ludzi, mm, graczy, no. Podpalać graczy. Jak na pewnym serwerze.
Takim angielskim, czy chuj wie jaki to był. Jest coś. Ale ciekawe, czy tam będzie żelazo. No, potrzebuję trzy żelaza, albo więcej nawet, fajnie by było. Bo nie chcę tak z łopatą kurwa bić. Szpadlem, też taki szpadel minecraftowy. Tu, no tu, o pewnie, pewnie, no, tak, tak, korytarz kurwa pełen śmierci. Pewnie, pewnie. Nie wiem, no i chuj, fajny kanion. Opierdolę sobie jabłko, bo wątpię, że tu będzie złoto jakieś. To niechaj pixel mordo, no pewnie, pewnie. Tak. No i chuj, nie ma żelaza. To jest niemożliwe, kurwa, że w całych tych cave'ach nie ma żelaza w ogóle. Jak to działa? A, dobra, nic nie mówiłem. No ale, a, no to dobra, mówiłem jeden samotny kurwa grzyb jak u Tobiasza. Tylko że u mnie to jest problem z, z, z kurwa tymi. Że o, dobra. Cii. Fajny Kokscraft, zajebisty, no. To jest mój ulubiony serwer ogólnie. Nie. Nie, to nie jest mój ulubiony, ale jest fajny chyba. O, o kurwa, dobra. Oddaję, oddaję, no. Jest dobrze. Kopać węgiel na tego? Na expa? A chuj mi, chuja mi to da pewnie, ale wykopię. Żeby się kilof ten rozpierdolił. Dobra, weź to rozkop. Grzyby, grzyby na kamieniu, no kto to kurwa widział? Takie rzeczy na Kokscrafcie. Dobra, jest dwadzieścia cztery, więc robię sobie seta full. Uh, full, full. Czemu ja tak kurwa craftuję, jak nagrywam? No nie wiem. Jak nagrywam, to cały kurwa ten e, mój, moja prędkość w craftingu to się spierdala. Aha, P V P włączone. No i chuj, G G. Ja już kurwa dedubę mam warto. Zaraz przyjdzie jakiś kurwa spocony Maciek jeden, dwa, trzy i mnie zabija. Mówię ci. A tu się serca regenerują na tym? Bo nie powinny, ale... Wiem, że się nie będą regenerować pewnie, ale no może jest jakieś zbawienie na tym serwerze. Taka faworka minimalna. Ty, ale ogólnie to jest zmiana, że zamiast wojen gildii serwerowych, to se gram na tym. Na Crafcie, U H C. To też chyba dobry wybór, nie? Może będzie więcej, ale nie wiem, bo za mną. Ja pierdolę, Taridus. To tego się... Kurwa, tego nie widziałem akurat, że w tym tekście tak jest. Square to jednak jest kozak ogólnie. Wiesz co, mam lepszy pomysł.
Z racji, że mam budulca, to będziemy robić wody powietrzne. Ale muszę na to budulca właśnie, więc kopię drewno. Bo drewno naj, chyba najlepiej oddaje. W tym wypadku. Nie ma pająka, bym sobie kurwa zrobił tego. No w sumie nie wiem, czy jest noc, czy dzień, no bo... No, T X T, nie wiem jak to odróżnić. Nie wiem jak to odróżnić w ogóle. O! Dobra. Mówiłem coś o pająku, już jest. Ile? Ja pierdolę! O kurwa mać. Dobra, weź szybko mi to rób. Dobra. Yy, drewno. Cyk, cyk. Przyda się tyle. Chłop enchantuje, czy co robi? Chłop A F K. On na alcie. O ile zakłada na alcie? Ty, albo nie, on ma laga. Chodź tu, kurwa. Ja pierdolę, kto wymyślił pnącza do tej gry. Nie no, kurwa. Chodź tu, no proszę. Dobra. Eee, miał papier, wow. Ale, o! Przyda się. Czyli to będą jakby full żelaki, mi się wydaje, bo wątpię, że ktoś by miał full seta diaksowego. No chyba, że znajdzie jakiś, kurwa, nie wiem. Znajdzie coś, że cave, kurwa, nie, niesamowitości, zajebistości. I zdobędzie tam full seta, to jest niemożliwe raczej. Ja pierdolę, złoto potrzebuję. Co ja odpierdalam w ogóle, to jest, nie wiem. O kurwa mać, dobra, polecę, no mam lawę, mam przewagę niby lawą, ale no chłop ma full H P pewnie będzie miał. No to nie widać, dobra. No ja już chuj, mogę się pożegnać, no chyba, że ma złoto. Chodź tu. Nie, no dobra. O chuj, no i G G już, G G, tak. Kurwa, jeszcze on ma refy, co? No to już chuj, G G na pewno. Pewna śmierć już u mnie jest. Hmm. A jakbym z nim tak zagrał do góry, do góry.
Ty, jakbym za- z nim zagrał w cebulę, ty. Cebula? Ale on może mieć wędkę. Jakby na wędkę to jest chuj, ale dobra, próbujemy. Co tam kurwa masz? Pa. Dobra. Mało budulca. Chuj z tym. A, boi się. <laughs> Ja pierdolę. Dobra. Co za kurwa w ogóle sojusz teraz to nic spierdala, nie ma sojuszu. Jewoniutki. Kurwa schodzi. A myślę, że ja chcę sojusz naprawdę, serio. A ci mam wędkę, debilu. Patrz. O chuj. Krótko mówiąc, mamy przejebane. <laughs> Spierdala, nie. Czemu on jest taki szybki, co jest w ogóle? O chuj, no jeszcze tego brakowało G G. Już G G jest. Już jest chuj, G G. Już jest chuj, G G. G G jest jak chuj. Dobra, trochę się oddaliłem. Ale skurwysyn goni, no to nie, no dobra. Gdzie jest ta lawa? Lub woda, cokolwiek. O chuj. A kto został? No jedenaście... Kurwa. dziesięć osób zostało, ten nie goni, skurwysyn. <laughs> Kurwa, nie, no dlaczego? No idź ode mnie. Kastracie jebany, co ty robisz? No co robisz? Kurwa, dobry. A, się tutaj dobry jest. No ja na trzech sercach nie ugram tej gry. On ma refy, bo widziałem. Skurwysyn, wisi mi. Odejdź, kastra, odejdź. Odejdź, kurwa. Goni mnie, ja pierdolę. Sposób jebany. No i gdzie to mam pójść? Z nim to bym wygrał tak jakbym miał full H P jeszcze jak on, ale no nie ma chuja, on ma... Kurwa macie, ja tego będę montował, to jest zły pomysł, który żebym to nagrywał. Odejdź. Odejdź. No, to jest dobry pomysł. To jest kurwę sprytny pomysł. Tak szczerze. Już to jest kurwa G G u mnie, ale no próbuję. Dawać zero zero. Aby była beka, jakby nie trafił. Ja pierdolę. Dobra, dawaj tą lawę. Czuję się bezpieczniejsze, no i chuj to mi da praktycznie. Kurwa. Boję się go. Gdzie on może wyjść? Siedmioletni Maciek, on może być wszędzie.
O kur... Wam mać. Dobra. Czemu mam Steve'a? Ja pierdolę, dobra, nie wiem czemu Steve'a, ale dobra. No niestety <laughs> śmierć przez kurwa wysokość bardzo duża.
Z metr pięćdziesiąt.
Niestety. Może będą jeszcze odcinki z Kokscrafta, z U H C. Eee, ale to na dzisiaj to tyle w sumie. No i co, no zapraszam na Discorda, macie w opisie i do następnego, siema.